Złom dobry, przerwał mi się filmik, więc nagrywam drugą część. Ładują się mi dwa telefony ze śmietnika, które znalazłem wczoraj. Może coś z tego będzie, bo ten mój telefon to już niestety, niestety, ale już kaput całkowicie. Max jeszcze nie kaput, nie? Pimpuś, co powiesz? Kogo chciałbyś pozdrowić? Mój malutki. Ty to masz życie, <laughs> jak w Madrycie. Mój Maksunio. No, pan filmik nagrywa. Będziesz w internecie. <laughs> No i tak, moi drodzy. E, co tam się zdarzyło na skupie? E, dzisiaj dwudziesty siódmy. Szybko nagrywam, bo zaraz się mi film wyłączy na pewno sam. Puszki aluminium dwadzieścia siedem złotych. sześć kilo po cztery pięćdziesiąt już, a niedawno były po pięć złotych. O ludzie, szybko spada, moi drodzy. Puszki cztery pięćdziesiąt za kilogram, sześć kilo dwadzieścia siedem. Aluminium, takie te listwy po pięć złotych, sześć kilo było też, trzydzieści złotych. Mm. No i stal siedemdziesiąt pięć groszy chyba. dziesięć kilo było jakoś tak, no siedem, siedem pięćdziesiąt w sumie zawodowy dzisiaj sześćdziesiąt pięć złotych dostał na skupie. Oto tutaj, proszę bardzo. No i, no i tyle, moi drodzy. Szykuję się do pracy. E, to dzisiaj przed pracą zarobiłem. Trochę z tego cosia wczorajszego, trochę z piwnicy puszek tam ubrałem z zasobów moich tak na szybko, no i listwy aluminiowe. Także to tyle, moi drodzy. Ten telefon już kaput, muszę zrobić dwa odcinki, dwie części tego odcinka, żeby to było jakby, e, miało to jakoś, jakiś sens. No i mam nadzieję, że któryś z tych telefonów ze śmietnika wczoraj <laughs> będzie czynny, a jak nie, to będę musiał kupić jakiś używany lub kamerkę. Wolałem telefon, bo kamerki to te słabe kamerki mają słaby dźwięk, nie? Także chyba telefonem będę dalej nagrywał. Wszystkiego dobrego, miłego tygodnia dla Was wszystkich. Ja dzisiaj pewnie ruszę w trasę, a jak nie ruszę, to nagram jakiś filmik jeszcze. No i tak, tak się zakończyła przygoda poranna dzisiaj, przedpołudniowa, złomowa. Warto zbierać złom, warto zbierać puszki i zamieniać je na złotówki. Tak, na papier i na taki metal tutaj. Wszystkiego dobrego zawodowego. Do następnego, do następnego telefonu. <laughs>